Siemano ludziska, z tej strony Fox i dziś po raz kolejny jesteśmy na twierdzy Krzyżowiec, tak? To już chyba czwarta misja ogólnie. Tu mi stary przyjaciel się nazywa. No i zaczynamy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt wiele... Ła, tam z wieprzem to chyba nie będzie za dużo pieprzenia, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zobaczymy za chwilę. Wieprzu to tam kurwa jest w ogóle taki koks. Bo ma taki żadny ryj, wy nawet nie wiecie czemu, a sobie wyobraźcie, nie? No, że kiedyś się zadawał z prosiakami, tak?
Twoja popularność spada.
No zamknij mordę. <clears throat> No i te prosiaki mu tak się normalnie... No stolca mu walnęły na pysk i ten pysk mu się tak skrzywił, że ma tak teraz, do teraz, nie? No przykra historia, niestety, no prawdziwa i bolesna trochę, nie? Ja mu tam nie współczuję, bo w dupie go mam głęboko i tak dzisiaj przegra. Mam nadzieję, że nie będę musiał jakichś wielu partów dawać tego.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Aha, kurwa, drzewo. Widzicie, dawno się nie gra, to tak później jest, kurwa. Człowiek zapomina, co było na początku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak niestety jest. Tutaj też są drzewa. Dobra, na razie niech będzie tyle. Jak tam moi łucznicy? Niech oni sobie tutaj coś robią. Mamy coś kamienia. To w sumie w miarę fajnie. Nie wystarczy niestety na jakąś większą wieżę. Chociaż nie, mamy 50 z tego co widzę. Czyli wystarczy na wieżę. Czyli dojebiemy go już od samego <laughs> początku. Ja pierdolę. I ten cement, nie to. To trzeba postawić tu. Koksa mi tu postawić. Okej. Już jest wszystko w porządku.
Twoja popularność rośnie.
No rośnie, kurwa, bo jestem zajebisty.
Jakieś polecenia?
O kurwa, tego nie przewidziałem.
Możesz na nas liczyć. Z masła.
Jesteśmy atakowani.
O kurwa, tego nie przewidziałem niestety.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dokąd nie ma sprawy?
No ciulać ich, kurwa, postawa agresywna, jebać w nich ile wlezie.
Lord jest atakowany.
Chuj z tym lordem, on se radę da. Takie pierwsze hity to tam mogą być. <clears throat> Cech inżynierów mi postawić natychmiast. I parę domków.
Kurwa działać! Co jest z wami? Jesteście przypierdolnięci, naprawdę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No jak oni mi rozjebali tutaj schody? No co za świnie, kurwa wredne. No to gdzie jest, kurwa, to wejście? Kurwa, jak to się robiło? O, tutaj są. A, bo to jest zjebane, to trzeba było mówić od razu. A nie mi takie kurwa rzeczy gadać. Czemu kurwa nie mogę tutaj wejść? Jaka ta gra jest pierdolnięta. Muszę zburzyć wszystkie schody znowu. No patrzcie, i dalej nie mogę wejść. Kurwa, ja zawsze zapominam. O, to było coś takiego. Ciulać ich wszystkich, kurwa, co się będziecie pierdolić.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
No, to jest mój standardowy start, zawsze taki sam, nie? Jakoś trzeba żyć. Okej. Co robimy dalej? Trzeba by było zbudować tutaj jakieś źródła dochodu. Jakoś też wygląda. O, wieprz już się ogrodził, widzicie, jaki kurwa cwaniak. Ale on ma dużo zasobów tutaj, ja nie mam praktycznie nic. Zrobimy trochę tego. To nam dużo dostarcza później.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kurwa, musiałeś idealnie w tym momencie na to wejść.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Teraz będzie zajebiście. Kolejne co musimy wybudować to młyn. Tam oni niech się tam pizgają, my się tutaj nie będziemy tym przejmować zbytnio. Tak, powstał teraz młyn. Aha, sklep jeszcze, sklep. Gdzie był sklep? Mamy troszkę więcej czasu, więc możemy na spokojnie tutaj tym teraz zarządzić. Tu był sklep. Sklep postawimy tutaj. Takie standardowe miejsce chyba u mnie.
Trzeba by teraz było zrobić jakieś piekarnie czy coś. Dobra, niech na razie będzie tyle, myślę. Jakoś dadzą radę. Tutaj się coś dzieje teraz. Jest w miarę spoczko. No, odcinamy go. Nie ma źródeł dochodu teraz. Myślę, że zajmiemy się nim bardzo, bardzo szybko. To jest w ogóle jakaś ciota w chuj, ja nie wiem, kto to jest. Kogo oni mi dali? Ten odcinek nie będzie chyba podzielony na party. Ja może nie jestem jakimś wybitnym graczem, ale ja go rozpierdolę zaraz w 3 sekundy. Bo sobie łyka kawy zrobię. Ach, kawka zawsze spoko. Okej, co on tutaj ma? No on tu nie ma nic praktycznie. Ma parę wojsk. Jakaś jedna wielka dziupla z tego, co tam widzę.
Potrzeba złota.
Potrzeba złota, widzę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ja nie będę jakoś zbytnio murów robił, bo to jest kompletnie bez sensu w tym momencie. Po prostu kamień jaki dostanę, będę go sprzedawał, tak? No bo ja tu nie widzę najmniejszego sensu, żeby robić mury, jak on tutaj, no pff, nie ma źródeł dochodu. Oni tutaj wychodzą i zaraz zginą, bo takie jest prawo dżungli niestety u mnie. Nie mam kamienia. Jest dużo drewna, w sumie drewno moglibyśmy sprzedać.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Plus 4. Minus 4. I to się unormowało teraz. Wy, ciuliki! Robić, kurwa, tą mąkę. Co tu jeszcze zrobić, żeby to szybko szło? Tego już raczej nigdzie nie postawię. Mógłbym już tu postawić, no ale jebać to w tym momencie. Jabłonie też by... No, kurwa, całe miejsce mi chuj zabrał. Jest z siebie dumny, nie? Jebać go. Nie będę sprzedawał całego drewna, bo zaraz może się okazać, że jest mi potrzebny.
Potrzeba złota.
Jesteśmy atakowani.
Tu im wyślemy wsparcie. Okej, no kolega już nie ma sensu żyć, <laughs> można powiedzieć, bo jest gównem i przegra tą potyczkę, to już jest pewne. Ach, kawka zawsze spoko. Postawimy kolejną wieżyczkę, żeby go jeszcze bardziej dowalić.
Twoja popularność spada.
Jak to spada? Jak to kurwa spada? Kupiłem wam 19 bułek, macie to wpierdalać powoli. Chuj, zobaczymy, jak oni sobie tutaj poradzą.
Jesteś najznamienitszym władcą.
Słuchaj, Jean, a kiedy ja nie byłem? Ja zawsze byłem najzajebistszym władcą. <clears throat> Rozpierdolić ich tutaj, bo to są kurwa cioty w chuj, oni w ogóle grać nie potrafią. Tak, zrobię znowu podwójne, bo nie wiem, gdzie jest zawsze te wejście. <clears throat> Przepraszam. Ja, tak by to było.
Wiadomość od wieprza.
Wygrałem, wygrałem! Nikt nie pokona wieprza.
Się kurwa nie ciesz, bo ja tam zaraz ci wparuję na chatę, to byś miał kurwa w wieprzu.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Pięciu, tak? Jest pięciu, jest dobrze. Wypierdalać na wieżę. No oni są w dupie, no co oni mogą zrobić? No rozwalili mi moich koników, no ale co? Nie zmienia faktu, że on już praktycznie nie żyje i... No nic mi już nie zrobi, tak? Jest teraz unieruchomiony strasznie. To jest wręcz niemożliwe, jak on się łatwo poddał. Może, że się jeszcze nie poddał, no ale... Zbyt wiele to mi teraz już nie zrobi, tak? Tylko mój dżin mnie zawsze wspiera i mówi, że jestem najzajebistszym władcą.
No i chuj, już żarcia nigdzie nie zmieszczę, macie przejebane teraz, będziecie ginąć. Trzeba było do roboty iść, kurwa, byście sobie O, tu jest jeszcze miejsce, to czemu ja o nim nie wiem? Jesteś najzajebistszym władcą. Wieprzu, szczerze ci powiem, nie? <clears throat> Że może i miejscówę miałeś fajną, ale nad rozbudową murów <clears throat> kompletnie nie pomyślałeś. No mówię to, bo on mógł sobie tutaj spokojnie mury porobić w tych szczelinach skał, bo przez skały też przecież nikt nie umie przejść. Nie wiem, dlaczego on nie myśli. Książę trufli, kurwa. Świnia jebana. Mamy tam trochę hajsu, ja na razie nie będę go zbytnio atakował. Nie będę robił, myślę, łuczników, tylko od razu będę robił tych.
Potrzeba więcej złota.
Potrzeba więcej złota. Zara będzie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Mi już nic do szczęścia nie trzeba.
Potrzeba złota.
Zrobię ich taką kurwa armię, że ja ich wyślę od razu. Widzicie, przecież oni już ledwo żyją tutaj. Moi ich tu dopierdalają cały czas.
Twoja popularność rośnie.
No a jakby inaczej. Co za kurwa głupi ciul. Ten dżin mnie czasami tak zaskakuje, nie? Ten odcinek będzie krótki, bo
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
myślałem, że troszkę dłużej mi zejdzie rozwalanie tego gościa. Najwyraźniej się przeliczyłem, tak? Ile już ich mam? 15. Czy wystarczy? Powiedzmy, że tak. On tu nawet się nie może rozwijać, bo nawet handel mu nie działa. Praktycznie nic mu nie działa, tak? On jest w dupie. No może jeszcze się pospieszyłem z tymi ciężkimi troszeczkę, ale no... Już raczej i tak nie ma szans.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Robić tu, kurwa.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niesłód. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Wieprz zaro pójdzie na ubój do rzeźnika. Będziemy przejebane. Za to, że tknąłeś mojego tego, jak on się nazywa? Sir Lord Krzyżowiec. Za to, że go tknąłeś, kurwa, zginiesz.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
No ogólnie widzicie, no. Jakieś fortyfikacje, murki porobił, tego tutaj place'y, widzicie, tu uwięził swoich. Co mu z tego przyszło? Nic, bo do... O kurwa. Tego nie przewidziałem. Ten atak jeszcze nie wyjdzie. No ale to będzie tylko jeden odcinek, przecież on zostanie zaraz ubity.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Chyba jednak muszę robić tych łuczników na konia. O kurwa. Wiadomość od wieprza. Nie przyszła jeszcze, zaraz przyjdzie. Ale w sumie nawet dobrze się stało, bo ich wypędziłem stąd. On i tak już nie ma hajsu, żeby sobie kupić nowy. No wpierdalaj tam te łódko, a nie łuczników.
Nikt nie pokona wieprza.
Co za idiota, kurwa. Nie cierpię oglądać jego mordy, nie? Jest taka żadna.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Spichlerz mamy zapełniony. Wszystko się dzieje zajebiście. <clears throat> Jedyne, czego mi brakuje, to huty żelaza.
Za mało złota, mój panie.
Za mało, powiadasz. Trudno. Za mało jest też ludzi.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się. Nasz skarb pustoszeje.
Plus 8. Minus 8. I chuj. Teraz będzie dużo kasy, poczekamy chwilę. Widzicie jego spichlerz, no on tu... No on tutaj już praktycznie nie istnieje, tak? Jego ludzie są co chwilę zabijani, gdy idą do roboty. Widzicie, no. Ej, co to za odcinek? Ja tu dominuję zdecydowanie, no. Pomyślałem, od samego początku zacząłem atakować i to się najwyraźniej bardzo opłaciło.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Potrzeba złota.
Ilu już ich jest? 16 za mało, musi być 50. 50 i mu zrobię wjazd na chatę, bo on nawet nie ma tego, żeby sobie bramy postawić. No. No i przegrał, nie? Już jest prawie pewne. <clears throat> Znaczy prawie. To jest już pewne. Co ja bym tu mógł sprzedać? Całe drewno sprzedam, bo mi jest na gówno potrzebne, tak szczerze mówiąc.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Sprzedałbym jeszcze ogólnie te worki.
Tak, o. Tylko już mam hajsu dużo.
Potrzeba złota.
No i zajebiście. Jakoś to leci, no tu już nie ma ludzi. Jedynie tych tutaj kuszników. To są jego ostatnie jednostki. Ja nie chcę mu jeszcze wjeżdżać na chatę, bo jest 26 dopiero moich. No widzicie, co się z nim dzieje, no. Kompletnie nie potrafi zarządzać swoim krajem.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nasz skarb pustoszeje.
Co pustoszeje? No bo wojsko, nie? Sam je chcesz utrzymywać, debilu. Dobra, znowu możemy kogoś kupić.
Potrzeba złota.
Armia rośnie bardzo szybko. I myślę, że już niedługo wieprz będzie musiał skapitulować. Czyżby już? 33. Nie, jeszcze poczekam, jeszcze się wstrzymam. Wyślę ich tu, bo tam ich siedzi za dużo, a nie mam ochoty wydawać na nowych łuczników.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No i myślę, już teraz będzie po nim.
Za mało złota, mój panie.
No dalej jest za mało, no. Tych 50, no te minimum muszę spełniać. Pierdzielony wieprz.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Czuję moc, cały czas jest moc. 40, dobra, wyjebane. Jedźcie tu, kurwa, i zróbcie dym. Ale ty też, kurwa, masz jechać.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niesłój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
No, zajebać ich tutaj strzałami. Mają zginąć te kurwy. Mi tyle ludzi zabiły. No gincie, kuszniki.
Giną? Giną powoli. Bardzo dobrze. Czekam, aż pierwszy dednie. Pierwszy kill będzie już. Jest pierwszy kill, bardzo dobrze, już jest drugi. Zostało ich już tam tylko trzech. I mi pozostało jedynie wysłać tam jednostki, które rozjebią wieprza już na drobny mak.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I to będą jednostki takie.
Potrzeba złota.
Asasyni. Dlaczego? Bo są tani i szybcy i nie będziecie musieli długo czekać na pogrom. Bo tam już i tak nie ma żadnych jednostek, to wejdą bezproblemowo, nie?
Wiadomość od wieprza.
Wygrałem, wygrałem. Nikt nie pokona wieprza.
Ciekawe, co żeś wygrał, ty kurwa baranie głupi. Jak na razie to cały czas ci ładują w klatę strzały. Jak dedniesz, to jeszcze tam pójdę i ci się zdupię na klatę, zobaczysz. Nie no, ogólnie poszło nam bardzo dobrze dzisiaj.
Wiadomość od wieprza.
Co to? Co się ze mną dzieje?
Co? No nie wiem, może za dużo zjadłeś i różnie z tobą było, człowieku. Ale dzisiaj poszło gładko. Ja myślałem, że znowu będzie jakiś sułtan, to by z nim było pieprzenia w pizdu. Ci sułtanie są najgorsi. Oni zawsze tyle tej smoły leją, później to podpalają, no jest praktycznie przewalone z sułtanami, no ale cóż. No, asasyni się teraz nim zajmą bezproblemowo. Jest tam dużo, także.
Wiadomość od wieprza.
Ja. Świnka nie umrze. Nie, nie, nie.
Dobra, gościu. Musisz się niestety poddać, musisz uznać kapitulację, bo ja zwyciężyłem takimi oto jednostkami.
Zwycięstwo!
Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć! Aha, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, co chcecie. Mają być lajki. Nara.